Witam, Hot Sing Challenge. Dziękuję za nominację, Jarosław Wendt. Porozmawiamy o tym później. Pozdrów ciocie. Musimy ratować świat. Główne przesłanie akcji. Zaczynamy zatem. Pomagaj innym, nie myśl o sobie. Nieś dobro, bo dobry czyn wraca i się opłaca. Lekarz, pielęgniarka, ratownik medyczny to niezwykły statystyczny. To bohater wielki i prawdziwy. Nie wymięka i nie stęka. Idzie w bój z przeciwnikiem niewidzialnym, jak widzimy niestety bardzo twardym. Zabija, niszczy, bliskich nam zabiera, to kawał. Lekarstwa nie ma i robi co chce, jak on w ogóle śmie. Dlatego biała armia tak bezcenna. Chwała, wdzięczność, laury za wniesiony trud, bo zwykłego człowieka wirus zwala z nóg. Nie pytają, swoje robią współcześni herosi, dlatego apeluję, nawołuję, szanujmy się wzajemnie, kochajmy i wspierajmy. Empatia jest wspaniała, warta rozgłosu. Propaguj, zapodawaj, to priorytet egzystencji. Dlatego ludzie, nie bądźmy obojętni. Dzięki wielkie, walczymy dalej. Do Hot Sing Challenge nominuję kolegów radnych miasta gminy Ślesin Pawła Bielickiego, Marcina Dzikowskiego. Dzięki, Monia, a za współpracę dziękuję kolegom z Konińskiego Domu Kultury. Pozdrawiam, jesteście wielcy, dzięki.